I gdzie leci ta iskierka?
No takie trochę wyrwaty. Tam, gdzie młodzież, dzieci, to jest fajnie.
Przecież nie ciebie. Ty sobie jeszcze nie zasłużyłeś na to.
Jeszcze nie ten wiek.
No.
Takie
Co z tą iskierką?
Drugą ściśnij się.
Dobra, już uścisnąłem, już po sobie.
Bo Paweł mówi, że będzie stołowanie. Ściśnij tutaj panią i pani dalej niech ściśnie.
Tak, nie, nie, ale ręką,
Nie, rękę, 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 ręką ściska pani iskierkę.
I, i dalej posyła.
Jest.
I dalej. Puść dalej iskierkę.
Pani Elu, iskierka, iskierka.
Już puszczona.
Wróciła.
A to ci powinniśmy rozklepać.
No.
No właśnie, dawaj.
Ale gdzie tam to, to, to robią, wiesz co?
My.
Jak mają porąbane.